Uroczysta akademia, jaka odbyła się w Centrum Kultury Śląskiej Zgoda, była głównym punktem obchodów jubileuszu czterdziestolecia Szkoły Podstawowej numer jeden w Świętochłowicach. W wydarzeniu tym udział wzięli uczniowie, ich rodzice, absolwenci placówki, byli i obecni nauczyciele, emerytowani pracownicy administracji i obsługi oraz wszyscy członkowie lokalnej społeczności związani z placówką. Ważnym momentem jubileuszowych uroczystości było wręczenie wieloletniej dyrektor szkoły Bogumile Jędrzejewskiej Złotej Karolinki, nagrody przyznawanej zasłużonym dla placówki osobom. Na ten wyjątkowy dzień przygotowano specjalny program artystyczny, by pokazać, jak bardzo na sercu leży świętochłowiczanom szkolna jedynka. Prezentowano umiejętności wokalne, taneczne oraz teatralne, kładąc przy tym także nacisk na kultywowanie regionalnych tradycji. Wszak szkoła nosi od wielu już lat imię Miłośników Ziemi Śląskiej. Goście uroczystości zaskoczeni byli licznymi talentami młodych i nieco starszych wychowanków. Osoby, które brały udział w tym przedsięwzięciu, wniosły do Akademii cząstkę samego siebie, by w ten sposób podziękować placówce, a tak naprawdę osobom przez lata ją tworzącym za edukację oraz wychowanie.
czterdzieści lat to są rubinowe gody, to jest bardzo duże wyzwanie. Nie ukrywam, że bardzo dużo osób zaangażowało się w to, żeby te obchody wyszły właśnie na takim poziomie.
Jubileusz pokazał, że macie wielu przyjaciół.
Bardzo wielu. I jesteśmy dumni z tego, że naprawdę są osoby tak bliskie sercu jedynki, tak bliskie nas, otwarte, gotowe do współpracy.
Nie brakowało momentów wzruszenia, jak choćby wtedy, kiedy była dyrektor pani Bogumiła Jędrzejewska odbierała Złotą Karolinkę.
Tak jest. Trzeba rozpocząć od tego, że to ona jest pomysłodawczynią wręczania statuetek, no i przyszedł ten moment, gdzie statuetka powędrowała do niej, więc to musiało wycisnąć łzy, to musiało być takie właśnie i to była nie bez powodu złota Karolinka.
Podczas tej akademii głównie szkoła podstawowa numer jeden się chwaliła, ale było czym się chwalić, bo mogliśmy zobaczyć namiastkę i absolwentów, i uczniów szkoły, którzy naprawdę sporo potrafią.
Tak jest. Nie ukrywam, że w cały ten proces edukacji każdy wkłada naprawdę wielkie serce. Co widać? Widać współpracę z rodzicami, widać współpracę z uczniami, widać współpracę z absolwentami, a naprawdę mamy się, mamy się kim i czym chwalić i o tym trzeba mówić, o tym trzeba rozmawiać.
Za pani plecami Złota Rybka, która była również częścią akademii.
Tak jest, to, ja, to jest ta złota rybka, symbol naszej poprzedniej e, pani Bogumiły Jędrzejewskiej, dyrektorki szkoły, która spełniła e, marzenia związane z jedynką, a pani dyrektor Dorota Sparwasser myślę, że godnie ją zastąpi.
Mimo iż Świętochłowicka Jedynka jest jedną z najmłodszych placówek oświatowych w mieście, to w jej murach już kilka pokoleń mieszkańców rozpoczynało swą przygodę z edukacją.
Dyrekcja placówki składała podziękowania wszystkim, którzy przez czterdzieści lat przyczyniali się do sprawnego funkcjonowania szkoły i byli zaangażowani w jej rozwój. Szczególne słowa płynęły także do uczniów, którzy obecnie są związani z jedynką. Z okazji święta szkoły zaprezentowano także bogaty dorobek absolwentów piaśnickiej jedynki.
Już, już idę, przepraszam.
Na wystawie przedstawiano artystyczne dzieła wychowanków, prezentując przy tym ich sylwetki.